Chcesz mieć zdrowe rozsady? Nie zapomnij o nawożeniu. Jak to robić, kiedy i czym wytłumaczę Ci w tym filmie, a Ty nie zapomnij o obserwacji mojego kanału. Rośliny rosnące w pojemnikach mają ograniczony dostęp do podłoża, a co za tym idzie, szybko wyciągają z niego wszystkie wartości odżywcze, które są im potrzebne do prawidłowego rozwoju zarówno masy zielonej, jak i korzeni. Kiedy zacząć nawożenie? Tu niestety nie ma jednej uniwersalnej rady, ponieważ wszystko zależy od kilku czynników. Przede wszystkim podłoża. Jeżeli używamy takiego z dodatkiem nawozu, to z kolejnym nawożeniem wstrzymujemy się przez pewien czas. Kolejną sprawą jest sam rodzaj rośliny. Niektóre z nich nie wymagają bardzo żyznej gleby, ale na przykład takie arbuzy jak najbardziej lubią nawożenie od samego początku. Zazwyczaj nawozi się rośliny około dwóch tygodni po wykiełkowaniu i dwa tygodnie po pikowaniu lub przesadzaniu, ale ja wolę moje rośliny obserwować. Od roku przy swoich rozsadach używam kwasów humusowych i pożytecznych bakterii, które nie do końca są jednak nawozami, ale bardzo pozytywnie wpływają na rozwój rośliny. Należy też pamiętać, że w fazie wegetatywnej zależy nam głównie na azocie, bo to on tworzy zielone części rośliny i dlatego ja stosuję też taki nawóz. Sprawdził się bardzo dobrze. Kiedy nie nawozić? Przede wszystkim od razu po wykiełkowaniu. Taka młoda siewka ma jeszcze zapas wartości odżywczych w swoim nasionku, a także wyciągnie to, co jej potrzeba z podłoża. Po pikowaniu. Przede wszystkim dlatego, że uszkodzony system korzeniowy jest bardziej czuły na to, co dodajemy do wody, a po drugie nasza roślina będzie miała dostęp do nowej ziemi, a co za tym idzie, składników odżywczych w niej zawartych. Unikamy też podlewania nawozem roślin, które były mocno przesuszone. Dlaczego? Ponieważ może to je poparzyć. Nie nawozimy też roślin, które mają objawy przenawożenia. Pokazałam, jakiego nawozu używam ja, ale oczywiście tutaj mamy bardzo szeroki wybór tego, co możemy dawać naszym roślinkom. Możemy sięgnąć po nawozy organiczne, takie jak chociażby biohumus czy wyciąg z pokrzywy, które są łagodniejsze i działają wolniej. Lub wybrać gotowe mineralne nawozy, które zazwyczaj są bardziej skoncentrowane, działają szybciej, ale uwaga, łatwo z nimi przedobrzyć. Rada ode mnie, obserwuj swoje rośliny. Kiedy widzisz, że Twoja rozsada robi się bladozielona, powoli rośnie, może być to znak, że potrzebuje dokarmienia. Nie przesadzaj też z nawozem. Od przybytku głowa nie boli? Nieprawda, jeśli dasz za dużo nawozu, możesz popalić swoje rośliny. Staraj się też ich nie przesuszać, aby nie narobić problemu korzeniom. Masz pytania? Daj znać w komentarzu. Zostaw też po sobie serduszko i obserwację, aby nie przegapić kolejnych treści.